Był bardzo dobrym ojcem, nigdy nie było bicia żadnego, nie był surowy, ale on mało wspominał czasy wojenne. Jakoś nie więcej ja od mamy wiedziałam niż od taty. Nie tego, ale bardzo, bardzo taki, bardzo dbał o rodzinę. Takim kochającym. No zresztą najlepszy dowód. Zaraz w 1945 roku wrócił po wojnie do Polski. Nie każdy miał ochotę, by wracać, a on jednak z rodziną był bardzo związany, był bardzo rodzinny. Byłam wprawdzie najmłodsza z czwórki rodzeństwa, ale no chodziłam już do szkoły, chodziłam, więc już nie byłam taka <laughs> zupełnie nie tego. No, trochę ze zdjęć można by powiedzieć. No ojciec cały czas kancelarię, już tam te lata 30., to była adwokacka notarialna razem z Konstantem Wolnym pracowali. Zresztą ja potem częstośmy tam przychodzili do kancelarii, chyba to należało jeszcze do Warszawskiej ulicy ten dom. Już czas po wojnie później zburzyli, jak chcieli powiększyć rynek w Katowicach, to został ten dom wyburzony, tam gdzie kancelaria była. No a no rodzice coś, na manewry jeździł ojciec kilka razy, ja pamiętam, że był na manewrach przed wojną. Był w bractwie kurkowym, kurkiem tak zwanym, był taki, też tutaj mam zdjęcia z tego bractwa kurkowego, to mogę potem pokazać. No, żyło nam się, nie mogę powiedzieć, bardzo dobrze. Rodzice podróżowali dużo. Myśmy zawsze wyjeżdżali na wakacje w zimie na narty do Zakopanego. No ja jeszcze na narty nie byłam mała, ale rodzeństwo i rodzice tak. Z tym, że mama Asi złamała nogę, to już potem na narty nie wsiadła więcej. No ale, a myśmy, znaczy brat jeździł do końca. Ja też jeździłam sporo lat, ale już po wojnie, bo przed wojną to jeszcze byłam za... Wtedy się nie zaczynało jeździć od dziecka na nartach, to trochę już większe. Także tak nam przeszło to Ostatnia podróż rodziców była MS Piłsudski na Wielkanoc w 1939 roku i bardzo namawiali rodziców jeszcze do wycieczki takiej do Stanów Zjednoczonych. Gdzieś ona miała być w lipcu, ale ojciec jakoś był przewidujący, nie zgodził się już na tą wycieczkę, nie wyjechał, no bo ładnie byśmy wyglądali. Zostałoby czwórka dzieci sama z ciotką. No bo by już nie wiadomo, nie wrócił stamtąd statek, z tej wyprawy do Nowego Jorku.